Witam, witam Państwa. Przysłuchuję się spotkaniu od, prawie od początku i mam taką refleksję, zanim zacznę, że dużo tych rzeczy, które usłyszałam wcześniej, czy od pana Pawła, czy od pani Ani, tak sobie myślę, że można by było skompilować całkiem niezły projekt długofalowy. Faktycznie jest tak, że w ubiegłym roku pojawiłam się na Lato H R z wielką przyjemnością, ale też byliśmy z dyrektorem fabryki wówczas i mówiliśmy trochę o tym kontekście pandemicznym z perspektywy produkcji fabryki. I te, te wnioski, które wówczas nam się pojawiły, mają znaczenie również do tego, co, o czym dzisiaj będę mówić, jakby kontynuując. Dla tych Państwa, którzy jeszcze nie mieli okazji poznać też firmy i w kontekst wejść naszej organizacji, troszeczkę tylko kilka słów wstępu takiego kontekstu organizacyjnego, strukturalnego, żebyśmy też osadzili się w perspektywie, o której będę mówić dziś. Będę dziś mówić głównie o perspektywie laboratorium kosmetycznym doktor Irena Eris. My w, jest to główna, główna spółka mieszcząca się pod Warszawą, w Piasecznie, produkcyjna i to jest firma, w której mieści się wszystko, czyli jesteśmy tu w całości, w, w Polsce produkujemy nasze produkty, wszystkie nasze marki właśnie w Piasecznie, czyli mamy ten obszar fabryki produkcyjny, ale również mamy obszar ten biurowy, powiedzmy. Trochę będę odnosić się do szerszego kontekstu, czyli całej grupy, ponieważ w grupie jesteśmy również z kilkoma spółkami, czyli nasze hotele spa i kosmetyczne instytuty, odrębna, odrębna spółka. To ma też znaczenie, jeśli chodzi o ostatnie półtora roku, ponieważ wprowadzając wszelkie zmiany w, w jednym ze spółek, naturalnym jest, że konsultujemy się i współpracujemy ze sobą bardzo ściśle w kontekście wszystkich spółek. Dziś to, o czym chciałabym powiedzieć i, i, i to, co nam się pojawiło już pod koniec ubiegłego roku, to taka refleksja i, i chciałam narysować ten punkt wyjścia, czyli pewne rzeczy, które, które dotykały wszystkich pracowników, a kogo najbardziej, czyli takimi grupami najmocniej zaangażowanymi we wszystkie działania moglibyśmy podzielić je na najwyższą kadrę menadżerską, menadżerów powiedzmy operacyjnych, liniowych. U nas ta struktura jest dosyć płaska i pracownicy. I teraz pierwsze, co, co się pojawiło, tak jak przysłuchiwałam się też i, i znam z, z ubiegłego roku też wypowiedzi Państwa, to taki coś na kształt sztabu kryzysowego, tak? Czyli najważniejsze osoby kluczowe z kluczowych obszarów zebrane po to, żeby móc szybko bardzo w czasie podejmować odpowiednie decyzje. W konsekwencji tego przygotowywane były procedury bezpieczeństwa i organizacji pracy, czyli ta organizacja pracy pewnie jak u wielu z Was też u nas się zmieniała przez całkowite zamknięcie, czyli albo pracujemy zdalnie, albo pracujemy na miejscu. Ten kontekst jest o tyle ważny, że my w całości jesteśmy, tutaj też padło, o ile w Philipsie standardem jest praca hybrydowa, o tyle u nas standardem jest praca stacjonarna. My jesteśmy bardzo osiadli, jeśli chodzi o Piaseczno, zresztą tak jak i hotele i, i kosmetyczne instytuty. W związku z tym moment, w którym musieliśmy przełączyć się na pracę zdalną, był bardzo istotny, kluczowy i trudny dla nas i, i dla menadżerów. I o tym też będę dzisiaj mówić, bo to jest jeden z takich przyczółków, dla którego pojawił nam się temat, o którym dziś chcę powiedzieć, czyli zmiana organizacji pracy. I w to oczywiście były zaangażowane osoby z kadry, najwyższej kadry menedżerskiej, również prezesi poszczególnych spółek. Konsultowane to było z menadżerami, ale powiem, że nie byli aż tak zaangażowani w tę pracę. Byli bardziej odbiorcami i przekazywali informacje do pracowników. To, co tworzyliśmy w trakcie roku, również webinary i pomoc psychologiczną, to również było komunikowane menadżerom i oni wracali do pracowników z tymi informacjami. Pojawiały się oczekiwania oczywiście biznesowe, bo to nie było tak, że jakby wcześniej już doświadczaliśmy, czym jest V U C A. W czasie pandemii to było zdwojone, czyli duża zmienność, nieprzewidywalność, brak możliwości planowania w jakiejś dłuższej perspektywie, mówię tutaj nawet miesiąca czy tygodni, więc to się wszystko na bieżąco zmieniało, więc tutaj też już padło taka szybkość podejmowania decyzji, szybkość działania i przekazywania informacji do pracowników, a oczekiwania i potrzeby pracowników w związku z tym, tak, że na tę zmienność była duża potrzeba poczucia bezpieczeństwa i tego, żeby dostawać jak najwcześniej, najszybciej informacje, jak to jest możliwe. To w zasadzie momentami było tak, że po, po komunikacie, nie wiem, minister jeszcze od mikrofonu nie odchodził, a pracownicy już oczekiwali, że my powiemy, co i jak będziemy robić, więc to było naprawdę szybkie działanie. I w trakcie jeszcze tego roku pandemicznego pojawiły się zmiany struktury. I teraz mówię o tym z tego powodu, że to wszystko musiało zostać zakomunikowane pracownikom. W sytuacjach, kiedy my normalnie funkcjonujemy, spotykamy się i to jest oczywiście komunikacja taka intranet czy spotkania na naszych salach konferencyjnych i mamy taką kulturę. W tym momencie należało skomunikować dużo, dużo rzeczy, również produkcji, w taki sposób, żeby do, jakby dotarło do pracowników, dotarł ten przekaz, o którym, na którym nam zależało. I to oczywiście wszystko w większości tak naprawdę opierało się na menadżerach, czyli osobach, które miały swoje zespoły na pierwszej linii. To był taki element, który pierwszy nam przyświecał i zobaczyliśmy, w jaki sposób w tym momencie pandemicznym, jak istotna jest ta, ta kadra menadżerska, taka middle poziom, bym powiedziała. W związku z tym pojawił się pomysł taki, takie zapotrzebowanie i pytanie. To z mojej strony wyszło pytanie do menadżerów, czy nie mieliby ochoty raz na jakiś czas spotkać się wszyscy przy kawie, tak, spotkania online'owe, ale tylko i wyłącznie dla menadżerów. Przygotowałam, zaproponowałam im jakby punkt wyjścia i okazało się, że mamy, ta grupa u nas jest około, licząca około czterdziestu kilku osób, czyli mówimy o całej firmie crossdziałowo, przez wszystkie piony. Okazało się, że na pierwszym spotkaniu pojawiło się trzy czwarte tych menadżerów i, i jeden mąż, usłyszałam, że to świetny pomysł i że oni potrzebują takiej informacji i między sobą rozmowy i spotkania, bo co się okazało, że bardzo często w takiej szybkiej sytuacji, w których trzeba szybko zadziałać, menadżerowie od swoich przełożonych dostają bardzo operacyjnie pracując zadaniowo konkrety i oni też pracują bardzo konkretnie z obszarami, skupiają się na dowiezieniu pewnych rzeczy. A to, to, czego potrzebowali, to takiego wsparcia, na które zwykle nie było trochę czasu, przestrzeni, może oni też nie dostrzegali, skupiali się głównie na pracownikach, my też jako organizacja. W związku z tym to, co zaproponowaliśmy, taki punkt wyjścia do tych spotkań, to było dostosowanie się do tych warunków pracy hybrydowej, która dla nas nie jest normą, nie jest standardem, jest mega wyzwaniem, zwłaszcza dla osób, które pracują kilkanaście, kilkadziesiąt lat w sposób mocno stacjonarny przy swoich stacjonarnych komputerach.
I zarządzanie zespołem takim rozproszonym, który przez kilka miesięcy ze sobą się nie widuje, było wyzwaniem. Wypracowanie nowych metod też angażowania pracowników, trafiania do nich, radzenia sobie z ich emocjami. To tak naprawdę emocje były pierwszym tematem, który nam się pojawił i to wielokrotnie. Jak poradzić sobie ze swoimi emocjami, jak poradzić sobie z emocjami pracowników, jak z nimi rozmawiać, co mówić, czego nie mówić, w jaki sposób. I też to wyzwanie, które się pojawiło wśród menadżerów, to było jak udrożnić tą komunikację, żeby ona była jak najsprawniejsza, żeby oni też mieli wszystkie informacje pod ręką w jednym miejscu. I co się, jakby takie trzy cele główne, które nam przyświecały, to było wzmocnienie siebie w roli lidera, czyli na tej pierwszej linii, na linii frontu, żeby ci liderzy nie czuli się samotni, bo w którymś momencie wybrzmiało nam to, że oni są bardzo osamotnieni w tym, chociaż mają swoje zespoły, mają swoich przełożonych, komunikaty do nich docierają, maile i w każdy sposób, to jednak tak po ludzku zwyczajnie czuli się osamotnieni. Usprawnienie komunikacji i współpracy i to nasz kolejny cel. I well-being własny, czyli wszyscy jesteśmy ludźmi, trochę danie sobie prawa do tego, na ile menadżer może powiedzieć, że jest mu trudno w jakiejś sytuacji. My też jesteśmy organizacją, mamy taką kulturę organizacji, w której um, przywykliśmy do, do mówienia o emocjach. Mieliśmy, mamy warsztaty co pewien czas z inteligencji emocjonalnej, to jest dla nas ważne, ten element relacyjny i współpracy. W związku z tym to mocno, mocno ucierpiało podczas pandemii. Założenia do tych naszych spotkań mieliśmy bardzo proste. Pierwsze spotkania widzimy, widujemy się co trzy tygodnie, plus minus. Czasami to były co dwa tygodnie, jeżeli był jakiś temat pilniejszy. Mamy swoją grupę na Teamsach, tam też wrzucamy materiały, wymieniamy się wiedzą. Tematyka spotkań dostosowana do aktualnych potrzeb. Czasami było tak, że ustalaliśmy sobie agendę na następne spotkanie. Okazało się, że w ciągu tych trzech tygodni coś tam się podziało takiego i ktoś wchodził w tematem i rozwijała nam się rozmowa na, na ten temat. To są takie tematy, które pojawiały się, jak poradzić sobie z porażką zespołu, jak przepracować to z grupą, czyli takie rzeczy, które w naturalny sposób menadżer musi sobie, zwykle sam sobie radzi, a przy takiej pracy, gdzie nie ma tych ludzi na, na co dzień, nie widzi ich przy biurku, było szczególnym dużym wyzwaniem. Jaka na, moja rola w, w całym tym projekcie i działu rozwoju rekrutacji? Jestem jedynie osobą, która pilnuje kalendarza, zapraszam, wrzucam w agendę, moderuję te, te rozmowy, a merytoryka przychodzi z, od menadżerów, tematy przychodzą od nich, To oni kierują dyskusją. Czasami są to tematy takie, które są na bieżąco, typu potrzebujemy spotkania, komunikacji z przełożonymi albo z prezesem, tak? I, i byliśmy w stanie bardzo szybko zorganizować spotkanie online dla całej firmy. I to są, to są rzeczy, które ja dostajemy informacje, feedback od menadżerów i oni zbierają te rzeczy od swoich zespołów, więc to niesłychanie nam udrożniło komunikację. Ja też czuję się bliżej tych zespołów, też wiem, co jest dla nich istotne, czego aktualnie potrzebują i mam wrażenie, że nie tworzymy już takiej sztuki dla sztuki trochę. Co nam, co nam zostało, to znaczy jakby to nie był planowany projekt jako projekt, w ogóle nie, miała, nie, nie było takiego pomysłu. Chcieliśmy tak zwyczajnie po ludzku spotkać się. Okazało się, że to się przeradza w jakąś ustrukturalizowaną formę wymiany wiedzy, ale też doświadczeń, wsparcia crossdziałowego. To, co, jakie wnioski mam obserwując to, co w tej chwili, bo to trwa i jest bardzo żywe i trochę nie wiem, zobaczymy, mam kilka pomysłów, zobaczymy, w którą stronę nas to poprowadzi. Pierwsze rzeczy to na pewno przesunięcie uwagi i takiej koncentracji akcentu z top menadżerów na middle poziom, czyli na tych menadżerów, którzy pracują bezpośrednio z ludźmi, wysłuchanie ich, stworzenie z nich zespołu takiego tworzącego wspólnotę doświadczeń. Oni bardzo sobie chwalą to, że wymieniają się, odkrywają z zachwytem, chociaż ktoś jest, nie wiem, w marketingu, druga osoba z fabryki i, i doświadczają podobnych wyzwań z pracy z zespołem, więc to, to też ich buduje. Spotkania stały się taką nieplanowaną metodą, nie wiem, narzędziem też do rozwijania leadershipu w organizacji. I to z mojego punktu widzenia też jest niezwykle ważne, bo my nadal chcemy wspierać taką postawę, to tutaj też padło, pani Ania pięknie też mówiła o tym, że mamy model, postawę menadżera u nas w organizacji, więc to też jest cudowne, że można w takich sytuacjach, w których jeszcze się wcześniej nie znaleźliśmy, lekko skorygować albo odnieść się, czy to jest okej, czy tak robimy, czy w tę stronę, czyli też taka czujność nad kulturą organizacji. To jest też grupa niezwykle zaangażowana, bardzo świadoma, która jest strażnikami naszej kultury organizacji, więc jeżeli mamy jakieś wątpliwości, czy, czy różne pomysły się pojawiają, to grupa od razu jest w stanie powiedzieć, ale to ja bym zrobiła w ten sposób, albo raczej tak, a to może mieć takie konsekwencje. Więc ja czasami naprawdę nie muszę się dużo odzywać i to jest cudne. Co chcemy zostawić? Tak trochę podsumowując, to na pewno to, co się stworzyło, crossdziałowa wspólnota menadżerów, czyli taki zespół Do tej pory może dla nas taki nieoczywisty, niedostrzegalny i to chyba pandemia nam pozwoliła i Teamsy spojrzeć na to z tej perspektywy. Wpływ na kulturę organizacji i to też nam się podoba, że to są osoby, które mają duży wpływ i na pracowników, ale też w drugą stronę chcemy, żeby mieli tą siłę i moc i chcemy dać im tę siłę i moc, wspierać ich w tym, żeby nie tylko brali odpowiedzialność, ale też czuli, że mają na coś wpływ i od nich wiele zależy, bo tak jest. To poczucie sprawstwa, które, które jest niezwykle istotne w takiej, przy takiej pracy, jaką wykonują. To też jest cudna grupa do wprowadzania takich ambasadorów zmian, ale też piękna grupa fokusowa na pewne rzeczy, które mamy pomysł albo zastanawiamy się, czy wdrożyć. Wystarczy na leadershipie przy kawie zadać pewne pytanie, otworzyć temat i, i oni bardzo chętnie szukają rozwiązań, doradzają, zgłaszają się do różnych projektów, więc naprawdę ja jestem bardzo mile zaskoczona i powiem tylko już tak kończąc to, to moje wystąpienie dzisiejsze, że jestem bardzo też ciekawa, w którą stronę te, te, te spotkania pójdą i ten projekt pójdzie. Trochę zaczyna się to już tak ukonstytuowywać i odchodzimy od problemów i zaczynamy szukać rozwiązań i, i mówimy o developmencie i to jest też taki znak bardzo optymistyczny, jak patrzę w organizacji, że przyszedł moment, w którym taka grupa nie jest tylko na sytuacje kryzysowe, ale również na to, żeby rozwijać, ulepszać, usprawniać pewne rzeczy w organizacji i tym samym zwiększać tempo tych zmian, które, na których nam zależy. Także z mojej strony to na, na dziś wszystko to, co przygotowałam, więc jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to, to szczerze zachęcam, jak, jak będę mogła, to, to od...
Tak, mamy pytania. Dziękuję bardzo za prelekcję. Mamy pytania, one są na czacie, więc proszę, żebyś jeszcze z nami chwilę została i odpowiedziała. To jest między innymi takie pytanie, jak wspieraliście menadżerów podczas pandemii?
Mhm.
To takie było chyba ogniwo, na którym też na barkach którego spoczywała duża odpowiedzialność.
Tak.
I, i jakie, jakie wsparcie im mogliście zaoferować?
Czyli na pewno mieliśmy dostęp w trakcie, w zasadzie od samego początku pandemii. Po pierwsze, taka możliwość przegadania pewnych tematów, nie tylko z nami tutaj wewnętrznie H R-owo, ale też wsparcie zewnętrzne, czyli i psychologów, ale też coachów. Jeżeli ktoś potrzebował zderzyć pewne rzeczy, to, to miał taką możliwość, czyli taka dostępność dla nich różnych form i narzędzi. Możliwość konsultacji czy dopowiedzenia pewnych rzeczy w taki sposób, żeby, czy komunikacyjnie, tak, więc to były główne takie działania, które były wsparciem dla nich, takiego, które prosili najczęściej.